Tekst manny na dwudziestego siódmego grudnia. Dziateczki, wystrzegajcie się bałwanów. Pierwszy Jana rozdział piąty werset dwudziesty pierwszy. Komentarz parauzyjny. Swego zaufania nie powinniśmy pokładać w wodzach, lecz w Panu. Nie oznacza to, że mamy nie ufać wodzom czy ich nie uznawać, ponieważ cała historia postępowania Pana ze swym ludem, typicznym i antytypicznym, pokazuje, że używa On ludzkich narzędzi jako swoich przedstawicieli w nauczaniu i prowadzeniu swego ludu z łaski w łaskę, z wiedzy w wiedzę. Lekcją, której należy się nauczyć, jest to, że Pan jest pod każdym względem kompetentny do kierowania swoim dziełem, że chociaż szukamy Jego kierownictwa przez ludzkie narzędzia, naszej ufności nie pokładamy w nich, w ich mądrości ani sile, lecz w mądrości i sile Pana prowadzącej ich, a przez nich także i nas. Reprint numer trzy tysiące siedemdziesiąt siedem. Komentarz epifaniczny. Bałwany nie zawsze są odrażającymi fizycznymi podobiznami. Są nimi wszystkie fizyczne, umysłowe, moralne i religijne obiekty inne niż Jehowa, którym ludzie się kłaniają i oddają w najwyższym stopniu. To, czemu ktoś całkowicie się poświęca, jest jego Bogiem, a jeśli nie jest to Jehowa, staje się to bałwanem. Niektórzy czynią sobie zatem bałwany ze swoich wyznań, denominacji, sekt, siebie samych, swoich ambicji, wyglądu, ubioru, wygód, wykształcenia, stanowiska, popularności, bezpieczeństwa, opinii, praw, apetytu, domu, majątku, rodzin, tytułów, przyjaciół, kraju, wodzów, przeciwnej płci i tak dalej. Właśnie takie bałwany są powabne dla nas, którzy powstrzymujemy się od służenia odrażającym pogańskim bałwanom. Apostoł napomina nas, byśmy strzegli się szczególnie tych bałwanów. Oddawanie się takiemu bałwochwalstwu oznacza wycofywanie się z poświęcenia, zgodnie z którym ślubowaliśmy być umarłymi dla siebie i świata, a żywymi dla Boga, oznacza stawanie się sługami grzechu, błędu, samolubstwa i światowości pod rozkazami szatana.
Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Pierwszy Koryntów rozdział dziesiąty wersety od siódmego do czternastego. Nie bądźcież tedy bałwochwalcami jako niektórzy z nich, tak jako napisano, siadł lud, aby jadł i pił, i wstali grać. Ani się dopuszczajmy wszeteczeństwa, jako się niektórzy z nich wszeteczeństwa dopuszczali i padło ich jednego dnia dwadzieścia i trzy tysiące. Ani kuśmy Chrystusa, jako niektórzy z nich kusili i od wężów poginęli. Ani szemrzyjcie, jako niektórzy z nich szemrali i poginęli od tego, który wytraca. A te wszystkie rzeczy przydały się im za wzór, a napisane są dla napomnienia naszego, na których koniec świata przyszedł. A tak kto mniema, że stoi, niechże patrzy, aby nie upadł. Pokuszenie się was nie jęło, tylko ludzkie, ale wierny ci jest Bóg, który nie dopuści, abyście byli kuszeni nad możność wasze, ale uczyni z pokuszeniem i wyjście, abyście znosić mogli. Przetoż, najmilsi moi, uciekajcie przed bałwochwalstwem. Druga Mojżeszowa rozdział trzydziesty drugi wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego, bo mi mówili, uczyń nam bogi, którzy by szli przed nami, gdyż Mojżeszowi, mężowi temu, który nas wywiódł z ziemi egipskiej, nie wiemy, co się stało. I odpowiedziałem im, kto ma złoto, odrywajcie je z siebie. I dali mi, i wrzuciłem je w ogień, i ulał się ten cielec. Widząc tedy Mojżesz lud obnażony, bo go był złupił Aaron na zelżenie przed nieprzyjaciółmi ich. Stanął Mojżesz w bramie obozu, i rzekł, kto pański, przystąp do mnie. I zebrali się do niego wszyscy synowie Lewiego. Drugi Koryntów rozdział szósty werset siedemnasty. Przetoż wynijdźcie z pośrodku ich i odłączcie się, mówi Pan, a nieczystego się nie dotykajcie, a ja was przyjmę. Druga Mojżeszowa rozdział dwudziesty wersety od trzeciego do szóstego. Nie będziesz miał bogów innych przede mną. Nie czyń sobie obrazu rytego, ani żadnego podobieństwa rzeczy tych, które są na niebie wzgórę, i które na ziemi nisko, i które są w wodach pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał, ani im będziesz służył, bom ja Pan Bóg twój, Bóg zawistny w miłości, nawiedzający nieprawości ojców nad syny w trzeciem i w czwartym pokoleniu tych, którzy mnie nienawidzą, a czyniący miłosierdzie nad tysiącami tych, którzy mnie miłują i strzegą przykazania mego.
Pierwsza Samuelowa rozdział piętnasty werset dwudziesty trzeci. Wtedy rzekł Saul do Samuela, zgrzeszyłem, żem przestąpił rozkazanie pańskie i słowa twoje, gdyżem się bał ludu, i usłuchałem głosu ich. Psalm szesnasty werset czwarty. Rozmnożą się boleści tych, którzy się za cudzym Bogiem kwapią, nie ukuszę ze krwi mokrych ofiar ich, ani wezmę imion ich w usta moje. Psalm czterdziesty czwarty werset dwudziesty pierwszy. Byśmy byli zapomnieli imienia Boga naszego, a podnieśli ręce nasze do Boga cudzego. Jozuego rozdział dwudziesty czwarty werset dwudziesty trzeci. I rzekł, teraz że znieście bogi cudze, którzy są w pośrodku was, a nakłońcie serca wasze ku Panu, Bogu Izraelskiemu. Jonasza rozdział drugi wersety dziewiąty i dziesiąty, którzy pilnują marności nikczemnych, pozbawiają się miłosierdzia Bożego, ale ja z głosem dziękczynienia ofiarować Ci będę, com ślubował, spełnię, od Pana jest obfite wybawienie. Pierwszy Koryntów rozdział szósty werset dziewiąty, a zaż nie wiecie, iż niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą? Nie mylcie się, ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani pieszczotliwi, ani samcołożnicy. Objawienie rozdział dziewiąty werset dwudziesty, a inni ludzie, którzy nie są pobici temi plagami, ani pokutowali od uczynków rąk swoich, aby się nie kłaniali diabłom i bałwanom złotym i srebrnym, i miedzianym, i kamiennym i drewnianym, którzy ani widzieć nie mogą, ani słyszeć, ani chodzić. Rozdział dwudziesty pierwszy werset ósmy. Lecz bojaźliwym i niewiernym, i obmierzłym, i mężobójcom, i wszetecznikom, i czarownikom, i bałwochwalcom, i wszystkim kłamcom część ich dana będzie w jeziorze gorejącym ogniem i siarką, tać jest śmierć wtóra. Pieśni cztery, sto dziewięćdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt dwa, trzysta dwanaście, dwieście dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem. Wiersze Brzasku, osiemdziesiąt cztery, mój hymn. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Pytania, czy w tym tygodniu strzegłem strzegłam się bałwanów? Jak? W jakich warunkach? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.